Dzień dobry, mówi Bartek, kanał Silesia Survival. Wolna stopa, kolejny odcinek. Zawody w Czechowicach-Dziedzicach dziesiątego listopada. Kto może, niech uderza. Karabinek centralnego zapłonu na pięćdziesiąt metrów. Całkiem spora, że tak powiem, grono organizatorów. W tym ja się znalazłem. Za to tutaj klubowi A K S Strzelam, bo lubię bardzo dziękuję, że jestem takim, można powiedzieć, jednym z paru patronów medialnych. Będzie filmik z tego, z tych zawodów. A dzisiaj opowiemy sobie o strzelectwie. Serdecznie zapraszam.
Bo on tu ma zawór, nie? Otwarty, żeby się przeładowywał.
A, bo jest kurde, przechodzi.
Jak się zamknął zawór,
Strzelectwo. Bardzo demonizowany przez niektórych sport, przez niektóre opcje polityczne, o czym sobie też powiem. Panowie, drodzy panie i panowie, rozwój strzelectwa w Polsce, można powiedzieć, do roku dwa tysiące czternastego był taki, można powiedzieć, nijaki. Głównymi takimi organizacjami, które wiodły prym w popularyzacji tego strzelectwa sportowego, to był Logi P Z P, L O K, Liga Obrony Kraju i Polski Związek Strzelectwa Sportowego. To były takie dwie, można powiedzieć, wiodące organizacje, jeżeli chodzi o strzelectwo. Wiodące nie znaczy najlepsze. Głównie to było, głównie to promocja tego strzelectwa opierała się na promowaniu strzelectwa sportowego, z broni sportowej, konkurencje sportowe. Sam uważam, że pewien etap strzelectwa sportowego ważny, warto mieć, po prostu warto ten taki staż odbyć, mimo że człowiek nie będzie, nie jest stricte tym zainteresowany. Ja nie jestem tym zainteresowany jako, jak, jako tam strzelec, bo ja tam, że tak powiem, jestem strzelcem, strzelcem rekreacyjno-taktyczno-bojowym, że tak powiem. Z nastawieniem na dużą rekreację, bo, że tak powiem, no aktualnie, że tak powiem, nie mam możliwości, żeby się w to bardziej bawić. Mam broń, ale na razie nie mam możliwości, przede wszystkim nie mam czasu, żeby się w to bardziej bawić. I do roku dwa tysiące czternastego prym wiodły te organizacje. Tak samo proces pozwolenia na broń był bardzo ograniczony. W roku dwa tysiące czternastym, bodajże w maju, doszło do nowelizacji ustawy.
Już skończono z uznaniowością, ta uznaniowość dalej jest, ale bardzo poluzowano, jeżeli chodzi o warunki, jakie trzeba spełnić. Spełniasz warunki, czy jesteś strzelcem sportowym, czy kolekcjonerem. W ogóle wprowadzono wtedy kategorię broni kolekcjonerskiej. Bardzo się cieszę, że yy, ludziom, którzy tam chcą kolekcjonować, nie chcą jakieś dyscypliny takie, można powiedzieć, bardziej historyczne strzelać, też to umożliwiono. Już nie ma takiej dużej uznaniowości policji. Spełniasz warunki, nie ma przeciwwskazań, dostajesz. Wcześniej nie było to takiego oczywiste. Znam takie przypadki, że ludzie spełniali warunki, yy, mieli osiągnięcia sportowe, mieli licencje, nawet poparcie yy, prezesów klubów sportowych, którzy strzelają, a mimo tego policja powiedziała nie. Szkoda. To mnie bardzo boli, że do, do dzisiaj, mimo że to poluzowano, dalej ta uznaniowość jest policji. Tego nie, po, nie mówię. Policja powinna nadal brać udział, ale powinna być organem opiniotwórczym, a nie wydającym pozwolenia. Policja opiniuje, a wydawanie powinno, powinno się opierać na yy, akcie prawnym, czy tam akcie administracyjnym wydawanym przez burmistrza, prezydenta, wójta gminy, kogokolwiek. Policja powinna opiniować, a organy samorządowe powinny wydawać te pozwolenia. Niestety tak nie jest. Dalej to wydaje policja. Bardzo się, bardzo się poluźniło, jeżeli chodzi o wydawanie pozwoleń, co wielu ludziom w Komendzie Głównej Policji jest to bardzo, jest to takie, można powiedzieć, no taką drzazgą w oku, że ła, ludzie, Polacy się zbroją, Boże święty, mają broń i to kałachy, M szesnaście, kurde, jakieś karabiny wyborowe. A strzelanin dalej nie ma. Jest sprawa Jacka Widyka. Było parę, że tak powiem, parę było tych użyć broni w, sto-, w samoobronie. Sprawa Jacka Widyka, me-, mechanika, który gdzieś tam się obronił przed zbirami czarnoprochowcem, ale to nadal to jest promil, promil, to nawet mi się wydaje, że to nawet nie jest promil promila wszystkich, wszystkich, że tak powiem, zdarzeń z użyciem narzędzi niebezpiecznych. Mi się wydaje, że to jest promil promila tych użyć broni, legalnej broni, powtarzam, legalnej, nie mówię tu o broni nielegalnej, bo przestępcy nie kupują broni nielegalnej w sklepie, tylko kupują na czarnym rynku. Tu mówimy o użyciu broni legalnej. Mi się wydaje, że to jest promil promila ogólnych zdarzeń z użyciem narzędzi niebezpiecznych, jeżeli chodzi o tę legalną broń.
W wielkim skrócie. Strzelectwo. Strzelectwo jest tematem bardzo szerokim. Mamy strzelectwo pneumatyczne, czarnoprochowe, mamy strzelectwo sportowe, mamy strzelców dynamicznych, mamy strzelców obronnych, czy tam czy strzelectwo obronne, taktycznych, mamy to strzelectwo takie mm, długodystansowe. No, tych dyscyplin strzeleckich jest bardzo dużo. Bardzo dużo i bardzo mnie to cieszy, że jest ich bardzo dużo i niech będzie jak najwięcej. Ja to jestem całym sercem, całym duchem za rozwojem, za rozwojem sportów strzeleckich w Polsce, kulturą noszenia broni oraz łatwiejszym, może nie broń bez pozwolenia kupujemy w Tesco, kupujemy w Biedronce, dzień dobry, dzień dobry, poproszę dwa kilo ziemniaków, kałacha i skrzynkę amunicji. Nie, nie, to za takim czymś ja nie jestem, prawda? Ale żeby to po prostu było prostsze. I jestem za tym, żeby broń taka hukowa, alarmowa, te słynne paki, gdzie Komenda Główna Policji się... <laughs> że Komenda Główna Policji się troszeczkę zbłaźniła, ponieważ podała to, że kaliber paka to nie jest kaliber lufy, tylko śre... tylko, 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 tylko średnica brzegu komory nabojowej. Czyli jaki kaliber ma kałach, jeżeli mierzymy to po, yy, po łusce, w tym najszerszym miejscu, bądź Mosina? Nie wiem, z jedenaście milimetrów, dwanaście. No takie kwiatki są, prawda? Polska norma mówi inaczej odnośnie mierzenia kalibru lufy. Bo kaliber to, bo kaliber mierzy się po lufie, a nie po ściankach komory nabojowej, tam gdzie jest łuska. No. No ale takie kwiatki są. Strzelectwo. Czarnoprochowe, pneumatyczne, obronne, bojowe, taktyczne, długodystansowe. Piękne dyscypliny sportu. Co mogę powiedzieć o strzelectwie? Yy, sam kiedyś, że tak powiem, zawsze tą broń miałem w domu, tata miał wiatrówkę na pozwolenie, legalnie. Zawsze jak byłem mały, strzelałem z ojcem. Było to, no można powiedzieć, że to było takie zwieńczenie czasami tygodnia czy dwóch tygodni, kiedy można było w niedzielę po prostu w piwnicy sobie z tej wiatrówki postrzelać do tarcz. Zawsze były zawody, był ojciec, brat, tam nieraz wujas przyszedł, jacyś koledzy z sąsiedztwa. Zawsze było fajnie. To było coś, co nas łączyło, co pozwalało na taką sportową rywalizację między ludźmi w różnym wieku. Wiadomo, jak byłem mały, to tam miałem <laughs> trudności nieraz tą wiatrówkę, kurde, złamać w ogóle, no bo to była też, kurde, ja byłem mniejszy, bo teraz jestem dość duży chłop, a wtedy byłem mniejszy i też miałem trudno utrzymać tą postawę strzelecką, ale mimo wszystko Było to fajne. Tak samo na tym strzelectwie, można powiedzieć, tym etapie tego mojego rekreacyjnego strzelectwa e, pneumatycznego nauczyłem się takich podstawowych, można powiedzieć, podstawowych e, zasad bezpieczeństwa. Broń zawsze rozładowana, jak odkładamy, lufa lekko złamana, żeby pokazać, że broń jest pusta. Palec na spuście tylko w tym momencie, kiedy zamierzam oddać strzał i nie mierzymy bronią w innych ludzi bądź rzeczy, które nie chcemy trafić. Ja przez jedenaście lat służby wojskowej nie miałem wypadku z bronią. Znam ludzi, co mieli wypadki z bronią. Niektórzy nawet dwa bądź trzy razy. Są oficerami niektórzy, ale mniejsza z tym. Czyli takie zasady bezpieczeństwa są już wpojone. Podstawowe. Podstawowe zasady są już wpojone. Czym jest strzelectwo? Strzelectwo to jest dla mnie bardzo pięknym sportem. Niestety jeszcze w Polsce dość drogim, ale to tak powoli widzę, że już nawet ceny broni powoli spadają. Ceny amunicji są na takim, można powiedzieć, w miarę stałym poziomie. Ale jeżeli się chcemy bawić, to yy, jest to możliwe. Tą broń można dostać o wiele łatwiej niż, kurde, pięć, sześć, siedem, osiem czy dziesięć lat temu. Ja pamiętam czasy w dwa tysiące dziesiątym roku, jak Mosina można było kupić za pięćset złotych, takiego normalnego Mosina yy, piechocińskiego. Cara można było kupić tam chyba za tysiąc, a snajperskiego za dwa i pół, dwa i pół, maksymalnie trzy tysiące. Śmieszne ceny. Ja pamiętam, jak na jednej strzelnicy tutaj pod Warszawą facet miał całą skrzynkę tetetek. Pytam się, za ile je sprzedaje. Dla osób, znaczy dla ludzi, którzy mają pozwolenia, to wychodziło dwieście pięćdziesiąt złotych za tetetkę. Radomiaki piękne. Bądź tam jakieś tuły, bądź jakieś niektóre to były iżewskie. dwieście pięćdziesiąt złotych. Teraz kupcie tetetkę za dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie da się. No, jak widzimy, cena poszła w górę. Jest większe zainteresowanie, nagle poszło w górę, mimo że tej broni jest na naszym rynku nie, że sporo, ale jest więcej. To mnie dziwi, to powinno troszeczkę to, te ceny powinny pójść na dół. Ale mniejsza z tym. Jeżeli chodzi o strzelectwo. Czym jest strzelectwo? Strzelectwo jest pięknym sportem. Uczącym dyscypliny, uczącym porządku, opanowania, skupienia i dokładności. Wierzcie mi, że jak trenujecie to strzelectwo dynamiczne, bądź to strzelectwo obronne, bądź yy, taktyczne, kiedy macie ze sobą połączone konkurencje biegowe z jakimiś, nie wiem, yy, przenoszeniem ciężarków, bądź yy, jakichś manekinów, z prowadzeniem ognia, to jest to połączenie kilku dyscyplin sportu w jedną całość. I nagle się okazuje, że ktoś, kto był zajebistym strzelcem do tarczy, okazuje się, że jak musi troszkę pobiegać i mu tam puls trochę skoczy, bądź ma troszkę kilogramów więcej, tak jak ja, nagle się okazuje, że on w, tra- w tarczy nie potrafi z dwóch czy trzech metrów trafić. A facet, który Na piętnaście dwadzieścia metrów tak wynik w tarczy ma, no, że tak powiem, no powiedziałbym taki sobie. Okazuje się, że jeszcze oprócz tego jeszcze ćwiczy, biega, tam coś uprawia. Nagle się okazuje, że on jest lepszy. Także jakże widzicie, są te, te dyscypliny sportu, dyscypliny strzelectwa takie bardzo precyzyjne, strzelectwo długodystansowe, strzelectwo tarczowe, z broni krótkiej, długiej, centralnego, czy centralnego zapłonu, bocznego zapłonu, czy tam czarnoprochowców, a są też te takie dyscypliny, które są takimi, którymi, którymi są jest takim miksem kilku dyscyplin, typu biegowych, strzelania, bądź tam jakichś tam elementów ćwiczeń, na przykład z crossfitu. Robimy dwadzieścia pompek z obciążeniem, naskoki na, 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 na przykład na drabinkę, czy tam na kozła i nagle, kurde, trzy sekundy czy pięć sekund przerwy i strzelamy. To właśnie też pokazuje to, jakim, jak strzelec jest multi, multi, raz, że dynamicznym, a dwa, że łączy sobie inne też sporty. Jest pięknym sportem. Strzelectwo dla mnie to jest piękny sport. No szkoda, że jeszcze tak drogi. Strzelectwo pneumatyczne, wiatrówki, strzelectwo czarnoprochowe. Co też jest fajne, że w strzelectwie czarnoprochowym mamy też strzelectwo długodystansowe Sharpsów, mamy też tak zwane strzelectwa westernowe, czyli z tej broni od, odprzodowej i mamy też yy, z tarczowe, długodystansowe i mamy też takie, można powiedzieć, elementy strzelectwa też obronnego. Też się, też się zdarzają z broni yy, od, odprzodowej. Z broni centralnego zapłonu to mamy strzelectwo tarczowe, mamy strzelectwo dynamiczne, mamy strzelectwo długodystansowe. No jest tego całe multum. Co mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, jeżeli chodzi o strzelectwo? To już was więcej zanudzać nie będę, bo nie jestem ekspertem, jeżeli chodzi o dyscypliny. Ja sobie lubię popykać, postrzelać na spokojnie z ojcem, z bratem, pójść, postrzelać, popatrzeć sobie, popatrzeć sobie, jak inni strzelają. Nie jestem zawodnikiem, od razu to mówię, nie jestem jakimś zawodnikiem, ale w wojsku chyba tylko raz mi się udało oblać strzelanie. Miałem gorszy dzień, raz mi się udało oblać. No co nawet mój dowódca kompanii tak popatrzył, ty? Strzelanie oblałeś? Najlepszym się zdarza. No. Co mogę powiedzieć jeszcze? Droga takiego strzelca. Zanim tam niektórzy się tam zaczną bawić, to strzelectwo, można powiedzieć, to tak, ten swój yy, wymarzony, że tak powiem, tą swoją wymarzoną dyscyplinę strzelecką, warto troszeczkę liznąć innych dyscyplin, prawda? Ja na przykład miałem tą, miałem to szczęście takie duże, że przeszłem przez praktycznie te etapy po kolei. Zaczynałem od wiatrówki, potem tam będąc w strzelcu troszeczkę miałem okazję postrzelać z K B K S-ów, te dyscypliny pięćdziesiąt metrów i z pistoletu na dwadzieścia pięć, tam miałem parę razy okazję, bardzo się cieszę, bo to było takie, można powiedzieć, No takie wartościowe, jeżeli chodzi o rozwój tej wiedzy strzeleckiej. I potem w wojsku zaczynałem od strzelania tych takich, można powiedzieć, tarczowych, czyli, czyli wojskową jedyneczkę, poprzez strzelania bojowe, sytuacyjne i tam elementy strzelania taktycznego. I potem już w cywilu, jak już jestem w, teraz w cywilu, a wcześniej, w, że tak powiem, w czasie cywilnym, mogłem też sobie postrzelać te dyscypliny, jakie tam chciałem. Od statycznych, po dynamiczne, po tam, kurde, karabin, karabin centralnego zapłonu na sto, dwieście, trzysta metrów bez optyki, sto, dwieście metrów z optyką, jakieś elementy strzelania taktycznych, tam z kompletami strzeleckimi, jeszcze tymi paladin takami, wcześniej z paladin takami, czy tam z... jeszcze zanim powstał ten Tactical Team czterdzieści pięć, też tam miałem okazję w Mińsku Mazowieckim parę razy tam z nimi postrzelać. Także no to nie mówię, nie jestem ekspertem, od razu to chcę zaznaczyć, ale miałem okazję różnych dyscyplin na troszkę liznąć. Na razie, szczerze mówiąc, na razie nie mam swojej ulubionej dyscypliny, znaczy mam taką jedną ulubioną dyscyplinę, ale że tak powiem, na razie nie mam narzędzi, żeby tą dyscyplinę uprawiać, bo ponieważ bardzo lubię karabin czterotaktowy na sto, dwieście, trzysta metrów. Lubię. Tylko na razie nie mam, że tak powiem, narzędzia, żeby go uprawiać, bo Sowiet, którego mam, Mosin sowiecki, no w drzwi od lodówki na dwieście metrów może bym trafił. Nie wiem czemu, tak po prostu miota tymi pociskami jak szatan. Na tarczy? Może kiedyś tam kupię jakiegoś Mausera, bądź Fina, bądź jakiegoś Szweda, bądź Lee Enfielda. Na Lee Enfielda bardzo choruję. Bardzo choruję. Ale to może kiedyś, nie teraz. To tyle, jeżeli chodzi o strzelectwo. To można powiedzieć, taki był trochę słowotok. Ale wydaje mi się, że może chociaż troszeczkę wam ten temat przybliżyłem. Dziękuję i zapraszam na kolejny film. A jedynej dyscypliny, jakiej nigdy nie miałem okazji strzelić, to strzelanie do rzutków. Nigdy nie miałem okazji. Może kiedyś mi się uda.